Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj najprostszy przepis na marynowanego kurczaka. Naprawdę, zamarynujemy go tylko i wyłącznie w wodzie po ogórkach kiszonych. Efekt końcowy zaskoczy każdego. Kurczak jest soczysty, delikatny, mięso po prostu się rozpada. Na pewno wrócicie do tego przepisu nie jeden raz. Jesteście gotowi? To zapraszam na przepis. Mm, mam tutaj całego kurczaka. Oczywiście możecie sobie przygotować ten przepis z każdej części. Na samym początku wyciągamy sobie, o, tak zwane ćwiartki. Wycinamy. Hop. Jedna już jest. Następna. I teraz tak. Pamiętajcie, że one potrzebują więcej czasu niż pierś, więc tą pierś też zostawimy sobie na kości, moi drodzy. Ale na samym początku wycinamy skrzydła. Skrzydełka też są bardzo dobre w tej marynacie. I teraz piersi. Piersi zostawiam na kości, więc tą kość muszę sobie przeciąć. Tak, do końca przecinam ostrym nożem, ściągam, zostawiam skórę i takie piersi dojdą mniej więcej w tym samym czasie co takie udka. Drugą pierś też biorę, wycinam i kurczaka mamy już gotowego. Mamy podzielonego. Teraz przechodzimy do marynaty. Przejdźmy teraz do marynaty. Do marynowania tego kurczaka będę używał tylko i wyłącznie wody z ogórków kiszonych. Dlaczego? Bo spójrzcie, jaka bogata jest ta woda z ogórków kiszonych. To jest naprawdę coś niesamowitego. Mamy tutaj wszystkie smaki i dużo przypraw. Czosnek, ziele angielskie, liście laurowe, koper i smak przepysznych ogórków. Mamy też kwas i słodycz. Każdy, kto choć raz w życiu pił taką wodę, wie, o czym mówię. I teraz tak, moi drodzy, wkładam tutaj kurczaka do takiego worka. Dlaczego do worka? Bo nie potrzebuję dużej ilości wody. Tak, wkładam piersi, wkładam skrzydełka, wkładam teraz sobie sitko i zalewam. Zalewam tą wodą z ogórków. Woda się rozprowadza, cały kurczak będzie już zamarynowany i on sobie tutaj pływa. Tak przygotowanego kurczaka zostawiam teraz na dwie godziny w lodówce i po dwóch godzinach mogę przejść do pieczenia. Tak wygląda zamarynowany kurczak, który dwie godziny spędził w soku po ogórkach. Jak widzimy, nabrał troszeczkę koloru. Ja go sobie wysuszyłem, moi drodzy, tak? Więc zostawiamy go, przesuszmy go i teraz zrobimy przyprawę do tego kurczaka. Co ja tutaj mam? Czosnek, suszone jalapeno, cukier, wędzoną słodką paprykę, cebulę suszoną, sól, Paprykę zwykłą, słodką w proszku, no i oczywiście czosnek. Te wszystkie składniki łączę ze sobą i powstaje mi no, świetna przyprawa do kurczaka. Oczywiście możecie sobie zostawić taką przyprawę i potem użyć taką przyprawę na przykład do grillowania kurczaka. Czemu nie? Spójrzcie. Teraz muszę tylko delikatnie obsypać całego kurczaka tą przyprawą z każdej strony. I ja już mam, moi drodzy, nastawiony piekarnik. Temperatura sto osiemdziesiąt stopni i będziemy piec takiego kurczaka. O, najlepiej na takiej kratce. Kładziemy go i ja wam powiem, ile on się piekł. I teraz tak, jak my go pieczemy. Wkładam go do piekarnika, temperatura sto osiemdziesiąt stopni i piekę do momentu, aż on uzyska w środku siedemdziesiąt stopni. Potem włączę grill i muszę go zarumienić. Więc w tym czasie on powinien dojść do temperatury siedemdziesięciu pięciu stopni. Wyciągnę go i, moi drodzy, będę delektował się przepysznym kurczakiem. Kurczak się piecze i przygotujemy sobie dodatek w postaci takiej sałatki. Spójrzcie, co my tutaj mamy. Chili w płatkach, ale nie jakieś bardzo ostre. To chili jest takie delikatne. Do tego dodaję kurkumę oraz musztardę francuską. Do miski wsypuję też cukier, dodaję sok z ogórków. Tyle wystarczy. No i odrobinę oliwy. Mieszam to wszystko do momentu, aż ten cukier w środku się rozpuści. Spójrzcie, sos jest gotowy. Teraz składniki. Więc biorę sobie dwie cebulki, nie za duże, i kroję w kostkę. Taką większą kostkę. To nie może być taka malutka kosteczka, tylko o, taka kostka. Widzicie? I od razu przekładam taką cebulę do mojego sosu. Teraz papryka czerwona, którą też kroję. No, tak z pół tej papryki zużyję do tego. I też kroję ją w taką samą kostkę jak cebulę, czyli mniej więcej coś takiego. Następnie przechodzę do ogórków kiszonych i też kroję je w taką dość dużą kosteczkę. Zużyliśmy sok z ogórków, więc to jest najlepsza opcja, żeby wykorzystać nasze ogórki. I jeszcze tylko świeży koperek i sałatka jest już gotowa. Nie miażdżmy go zbyt mocno. Dodajemy, spójrzcie tylko na to.
Wystarczy zamieszać i odstawić tak naprawdę na jakieś dwadzieścia minut. Chodzi o to, żeby te warzywa surowe zmiękły, ale wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Piękny dodatek do kurczaka. Kurczak jest gotowy. Tak wygląda. No, według mnie gra jest warta świeczki. I ile go piekłem? trzydzieści pięć minut, opcja góra-dół, temperatura sto osiemdziesiąt stopni. I po tych trzydziestu pięciu minutach zmieniłem na opcję grillowanie i podwyższyłem temperaturę do dwustu stopni. Piekłem go przez piętnaście minut. Więc w sumie siedział w piekarniku pięćdziesiąt minut. Potem wyciągnąłem kurczaka i tutaj leży przez dziesięć minut. On sobie odpoczął, te wszystkie soki się ustabilizowały i możemy wykładać. Więc wykładamy mm. Na talerz. Kładę tą oto sałatkę z ogórków. Dodaję też tej wody, bo spójrzcie, jaki, jaki kolor ona ma piękny. No to jest naprawdę super dodatek. Następnie kurczak dajemy. Damy nóżkę. Spójrzcie, to już wygląda fantastycznie. Damy też pierś. I takiego kurczaka możecie już jeść. Dobra, ale pokażę Wam, jak on wygląda w środku. Zostawmy sobie to piękne danie tutaj. Wezmę deskę i pokażę Wam, jak wygląda taka pierś z kurczaka. Dobrze, kroję. Spójrzcie. Piękna, soczysta. Widzicie te soki, które tutaj są? O, tak. Piękna, naprawdę. Ludzie mówią, a nie lubię piersi z kurczaka, bo jest sucha. Ona nie będzie sucha, jeżeli upieczecie tego kurczaka w ten sposób. Ja sobie szybko spróbuję i powiem Wam, jak smakuje, bo najciekawsze, najciekawsza jest ta marynata z tych ogórków. Pyszny, delikatny, soczysty. Czuć te ogórki kiszone. Troszeczkę. Mm. Ale mięso rozpada się. Widzicie tą pierś z kurczaka? To mięso się rozpada. Ono jest tak delikatne, że tego nawet nie trzeba kroić. Mm. Skórka chrupiąca. Moi drodzy, to jest najprostsza, najszybsza marynata, jaką kiedykolwiek możecie zrobić. Dzięki temu, że mamy kwas, mamy mm, sól, nie musimy nic tam dodawać. Kurczak wychodzi naprawdę fantastyczny. Teraz jeszcze mój dodatek. Mm. Mm, mm, mm.
Sami spójrzcie. Jest to rewelacyjny obiad, rewelacyjny kurczak, rewelacyjna marynata. Ja się z Wami już żegnam, a jeżeli lubicie kurczaka, to przygotujcie sobie moją pierś po parysku, bo tutaj pokazuję i jak przygotować przepysznego kotleta po parysku. Ja się z Wami już żegnam, życzę smacznego i do zobaczenia. No jest niesamowity ten kurczak. Hmm.